Wiecie, mam coraz większą sympatię do ministra Arłukowicza i mi go jest mi go żal, żal, bo minister Arłukowicz jest jak partyzant, któremu koledzy partyzanci zrobili kawał i wypuścili go w sierpniu na Niemców, mówiąc, że to przebrani kolędnicy. No, przygoda życia. Najpierw, żeby nie mącił w sprawach Komisji Sejmowej Hazardowej, Tusk wykupił go z S L D i ośmieszył go stanowiskiem wykluczonego sekretarza. Teraz zrobił go ministrem zdrowia, żeby pokasał sobie na polu minowym przygotowanym przez Kopacz, był on minister. I biedny Arłukowicz walczy ze skutkami ustawy refundacyjnej jak może. Już sam je te najdroższe leki za tych, których nie stać. Bije się ze skopaną za Kopacz informatyzacją służby zdrowia. No, no co kolejna mina wybucha, to Arłukowicz bach w powietrze i zjada tam żabę podsuwaną przez Tuska i Kopacz. I wygląda na to, że Tusk powołał Arłukowicza, żeby ten wziął na siebie klęski rządu. Żeby trochę tak poklecił tę służbę zdrowia, żeby z kolei Tusk mógł wykopsać Arłukowicza w odpowiedniej chwili i cały w bieli wskoczyć na środek areny i ba, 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 bam, dokończyć klecenie, uratować Polskę, świat i planetę Melmak. No i droga do prezydentury otwarta. Dlatego też premier nie za bardzo chce zabierać głos w kontrowersyjnych sprawach teraz. Jak ustawa refundacyjna, nowe fakty w sprawie katastrofy smoleńskiej nie pokazuje się, bo mając na względzie swoją przyszłą kampanię prezydencką, Tusk nie chce, by teraz kojarzono go z rządem.